Stoję tak sobie z tą motyką, no i słuchajcie, się zastanawiam. Zastanawiam się, czy mam iść do roboty. W sumie to mi się bardzo, ale to bardzo nie chce. No ale coś zjeść trzeba, czyli co? Idziemy coś wykopać z ogródka, jakieś marchewki, jakąś pszenicę ściąć, także szybciutko pokażę wam mój nowy ogródeczek. Jest w tamtym miejscu, o właśnie, widzicie go? To, to ja sobie wybudowałem, to ja sobie tu wybudowałem największy ogródek we wiosce całej. Także go zaraz zobaczycie, możemy zrobić wyścig na łapeczkę w górę. Kto będzie szybszy? Ja dobiegający tam właśnie do tego ogródka, czy wy klikający łapeczkę? Ścigamy się za trzy, za dwa, za jeden i biegniemy! Szybko, szybko, szybko biegniemy, biegniemy, biegniemy. Musimy być pierwsi i, i jestem prawie, prawie już dotarłem. Spójrzcie na to, jaki mamy wielki ogródek. W sumie to budowali mi to villagerowie i trochę przepłaciłem. Przepłaciłem tym, że nie mam teraz na, na, na chleb ani na nic i sam muszę pracować, także co? Zabieram się za robotę. Ścinam tą słomę, ścinam to, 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 to żyto, czy co to jest. Wszystko musimy ściąć, normalnie zebrać, sprzedać i elegancko, ładnie, pięknie będzie. Dobra, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj. O! Czekajcie, dokopałem się do czegoś. Ej, co jest grane? To jest coś prowadzącego w dół i mamy tutaj jakieś kolorowe drabinki. Ej, halo, kto mnie popchał? Ej, pa, panie, panie villagerze, o co, o co chodzi panu? Dzień dobry, witam. Przecież to mój ogródek. Ja go kupiłem, ja go postawiłem. Jak to nie? Ej, panie villagerze, o co chodzi? To, to ja sobie tam wejdę, jak będę chciał, to sobie wejdę. Ej, wyprasza mnie, cały czas mnie wypycha. No co za wredny villager? Przecież ja jestem u siebie w ogródku. Widzowie, pomóżcie mi. Pomóżcie mi w taki sposób, klikając subskrybera takiego czerwonego jak moja bluzka, żeby ten villager odeszedł. O, chyba ktoś kliknął. Ej, idzie, idzie. Poszedł sobie. <laughs> Haha, wygraliśmy. Dzięki widzowie za subskrypcję. Widzicie, one działają, także kliknijcie wszyscy, dobijamy trzysta tysięcy. A ja zobaczę, co tutaj w tej dziurze my mamy. Także co? Odsłońmy ją trochę bardziej, rozwalmy tą słomę elegancko, pszeniczkę. Dobra, rozwalona i... I, i, e, ej, co jest grane? Skąd on się tu wziął? Jakiś kolorowy golem? Ej, panie golemie, proszę się odsunąć z mojego ogródka. Co pan tu robi? Bo pana zaatakuje, dobra. Chcesz pan tego? Mam pana zaatakować? Dobra, wypchamy go, wypchamy go. A masz, a masz, a masz. Ej, nie, on mnie pcha, dobra, on jest za silny. Okej, no to wlecę do niego z motyki. Na trzy, na dwa, na jeden i nawalamy go! A masz, a masz, a masz, golemie, tak jest, wchodzimy tu. Nie, nie, dobra, on ma za dużo siły. Ej, on jest za silny, nie dam rady go przepchać, żeby tam wejść i sprawdzić, co jest. Ale dlaczego oni to bronią normalnie? Tam widziałem jakieś kolorowe drabinki, coś tam musi być pod spodem i normalnie widzicie, tam pod nim coś takiego, jakaś ziemia się obsypuje. Ej, dziwna sprawa, muszę to sprawdzić, tylko w jaki sposób? Jak ja mam tego golema stąd wykurzyć? Czekajcie, muszę pomyśleć. Może, może ja sobie, nie wiem, drewno wyrąbię? Nie, no muszę coś przemyśleć lepszego. Tylko co ja bym mógł tu w lesie znaleźć? Poczekajcie, potrzebowałbym na pewno jakiegoś mieczyka. Mieczyka możemy zrobić, ej, rozwalmy drzewo, Zróbmy patyki, tak jest, to będzie najlepszy pomysł. Dobra, rozwalam drzewo, drewno mi się tutaj elegancko przyda, ale chwila, chwila, tam jest jeszcze jakiś kolorowy domek. Ej, czyżby to był domek tego golema? Poczekajcie, podejdę i to sprawdzę. Co to jest za domek dziwny? Halo, jest tu ktoś? Jest tu ktoś? Halo, słyszycie mnie? Ej, yy, dobra, podchodzimy, chyba nikogo nie ma, a nie, jest jakiś kolorowy villager. Dzień dobry, witam panie villagerze, co pan tutaj ma za tabliczkę? Pomocy, dziesięć plus dwanaście równa się znak zapytania i mamy kolorowe itemki. Ej, to może być fajne. Słuchajcie, jak rozwiążemy dobrze to zadanie, to normalnie dostaniemy od niego kolorowe itemki. Panie villagerze, czy to jest aktualne? Ta tabliczka jest wszystko w porządku? Tak, kiwa, że tak. No dobra, i mamy jeszcze, o, dwie podpowiedzi. dwadzieścia dwa i dwadzieścia jeden. No dobra, widzowie, no to mam dla was pytanie, ile to się może równać? dziesięć plus dwanaście, ja już chyba wiem, ile to jest, ale wy też dajcie koniecznie znać w komentarzu. Teraz sobie zatrzymajcie filmik, no i napiszcie komentarz, ile to się równa, a ja odpowiem po swojemu. Moi, po mojemu, no to to jest dwadzieścia dwa, także klikamy dwadzieścia dwa i zobaczymy, zobaczymy, panie villagerze, czy to jest poprawna odpowiedź? Tak, kiwa, że tak. Ej, super, podskakuję. Dobra, to poproszę kolorowe itemki. Zobaczcie, dostaję itemki kolorowe, żeby jeszcze mieczyk. Tak, mam, mam, mam mieczyk, mam mieczyk. Okej, to się cały ubieram teraz, zobaczcie, pokonam tego golema. Ubieramy się cali kolorowi. Okej, mamy mieczyk, weźmy sobie go tu, przełóżmy. W ogóle wziąłem pszenicy, sześćdziesiąt trzy sztuki nazbierałem, ale to mi nie wystarczy. Jeszcze nasiona mamy. Dobra, mało ważne. So, dzięki villagerze, jesteś super, uwielbiam cię. Dobra, to się trzymaj, na razie, cześć. A my idziemy do tego gościa, do tego, e, znaczy się golema kolorowego, żeby go rozwalić. Jesteśmy cali ubrani na kolorowo, diamentowo, znaczy diamentowo, to jest lepsze itemy niż diament. E, słuchajcie, zobaczcie, mogę wam pokazać. Tu jest plus osiem zbroja, gdzie normalnie diamentowa ma plus sześć, także e, to są naprawdę bardzo, ale to bardzo mocne itemy. Idziemy zobaczyć, czy wygramy, czy damy radę z golemem. Szybko biegniemy, biegniemy, biegniemy. Jestem tak ciekaw, co jest pod moim ogródkiem, że normalnie nie wytrzymię. No muszę go rozwalić, nie ma innej możliwości, także biegniemy szybko, szybko, już prawie jestem na miejscu. Chodź tu, golemie, jesteś tu? Poczekajcie, tak, stoi i sobie czeka. Ej, ty, golemie, a masz, a masz, tak jest, nawalamy go, nawalamy, padaj, golemie. I padł, udało się, dymek poleciał, ha, zniszczyłem go. No to co, teraz idę zobaczyć, co tutaj na dole jest. Schodzimy sobie normalnie, tutaj otwieramy i mamy drabinki kolorowe. O, będę pasował normalnie. I tu jeszcze jakaś fura jest, ej, zobaczcie na to, tu jest zielone Lamborghini Huracan. Wow, to jest chyba moje, co nie? Skoro to jest mój ogródek, no to to, to co się znajduje pod ziemią, to też jest chyba moje. Dobra, wiecie co? Ja tego Huracana Lamborghini normalnie wezmę ze sobą, rozwalę go, bo wyjechać nie wyjadę po tych drabinkach, także o, we, weźmy, najpierw wsiądźmy do środka, zobaczmy, przetestujmy go, jak on tam w środku wygląda. Siedzę w nim, zobaczcie, jak to w środku wygląda. Wow, jakie liczniki, tutaj jaki kokpit, jak tu jest pięknie. Dobra, wiecie co? Zabieram go na chatę, muszę go rozwalić, okej. No i mamy go, mamy go w ekwipunku, idziemy go teraz położyć do mnie w garażu, ale będę miał super autko. Okej, dobra, wychodzimy, wychodzimy, tutaj żadnego pana villagera nie ma. Dobra, zamykamy to, słuchajcie, będziemy mogli to autko później sprzedać, normalnie będziemy mieli pieniądze, nie będę musiał w ogródkach robić. Teraz idę na chatę, idę szybciutko, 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 tu mieszkam i położę tą furę normalnie u mnie w garażu. Ale fajnie, ale się cieszę, zobaczcie, jakie, jaką ja mam furę. Normalnie jeszcze takiej nigdy w życiu nie miałem, także połóżmy ją w tym miejscu. O, honorowe miejsce, tu u mnie w garażu, elegancko. Ej, panie, nie, nie zamykaj mi tutaj normalnie garażu, garaż niech jest otwarty. Zobacz, jak to normalnie sąsiedzi zobaczą mnie, że ja mam taką furę, to oni się normalnie, wiecie, jak, jak, jak to zazdrości, nie? Co oni robią. Dobra, na razie te kolorowe itemki sobie odłożę i pójdę się przespać, bo dzisiaj mało spałem, także muszę odłożyć itemki i iść się przespać. Jutro spróbujemy sprzedać to auto, zobaczymy, czy nam się to uda. Także ja autko tutaj zostawiam i idę spać, także dobranoc, a tu jest moje wyro, także ja idę. Dobranoc. Ech, kto mnie tu budzi? Spać nie dadzą. Halo, ja chcę spać. Kto mi tu dzwoni? SmileSlow, normalnie rozwalę cię jak to ty. Dobra, idziemy mu otworzyć. Co on znowu ode mnie chce? Halo, e, halo, nie, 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 zamknięte, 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 nie wchodzisz, nie wchodzisz. To ten golem, którego rozwaliłem, ej, muszę wziąć sobie te itemki. Gdzie ja je tu odłożyłem? Tu są, dobra, bierzemy je, szybko zakładamy. O nie, on garażem wchodzi i atakuje mnie. Chodź tutaj, chodź tutaj, rozwalę cię. A masz, o nie, mieczyk mu wyrzuciłem, dobra, podnoś, podnoś, dobra, na szczęście zamknął drzwi. A masz, a masz, a masz, padasz ty, padasz ty golemie. Ej, ty, co się stało? Skąd on się wziął? Kolejny kolorowy golem. No nie, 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 nie wierzę w to, ale dobra, na szczęście rozwaliłem, nic się nie stało, on mi fury nie ukradł, moja fura dalej tutaj stoi. Słuchajcie, chyba e, będziemy musieli ją ukryć w jakieś inne miejsce, bo ja widzę, że ten villager e, to nie odpuści nam, no nie ma opcji. Dobra, wiecie co zrobimy? Czekajcie, gdzie ja bym mógł, mógł go schować? Może, może do mojego brata? Ej, wiecie co? Na razie zostawię to tutaj, pójdę do niego i się zapytam, czy u niego mogę schować normalnie w garażu to auto, żeby ten villager czasem nie widział, tylko nie wiem, który to. Tych villagerów jest tutaj dosyć sporo i wyglądają tak samo. Dobra, na razie ich zostawię. Słuchajcie, idę do mojego brata, mam nadzieję, że on poważnie jest w domu, no i się go zapytam, czy mogę schować tam u niego sobie furę. Także biegniemy, biegniemy szybko do jego domku i się go zapytamy. Normalnie on ma taki sam garaż jak i mój, podobny, podobny, ale nikt nie będzie wiedział, co nie, że to auto u niego stoi. Także super sprawa. Dobra, SmileSlow, jesteś tu? Halo, ja garażem wszedłem, przepraszam, to ja, Sebek. O, jest, dobra, siemano. Słuchaj, jest taka sytuacja, mam Lamborghini, czy mogę go to u ciebie zostawić, czy nie? Na chwilę, na chwilę, słuchaj, bo mam takiego villagera, który mnie goni cały czas, nie dla ciebie, nie, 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 to będzie mój, ale będzie stał u ciebie w garażu przez chwilę, tak? To, a słuchaj, masz jeszcze może paliwko pożyczyć, bo ja paliwka nie wziąłem i nie wiem, czy ja nim dojadę. Może, może mi paliwka brakować, także we, weź mi wyrzuć jak masz, jak możesz. Albo, a, no dobra, to chodź z paliwkiem, w sumie to się przejedziesz. Przejedziemy się we dwoje, ja tym kierować nie umiem. O, SmileSlow ma paliwko, to elegancko zaleję to auto do pełna i pojedziemy do niego na chatę. Ja sobie na pasażera miejscu będę siedział, nie będę kierował. Ja będę sobie ostrożnie, normalnie jak szeryf siedział sobie z boku, elegancko. Ja w ogóle na kolorowo ubrany jestem, SmileSlow mógł się zdziwić. No ale dobra, idziemy teraz sobie normalnie, otwieramy drzwi. Zobaczcie, to jest moje autko. Zobacz, SmileSlow, to jest moja, moja fura nowa. Weź je zatankuj, ja wsiadam obok, ty wsiadaj tu za kierowcę, no i jedziemy. Jedziemy gazu tutaj, otwórz ten garaż, czekaj, ja spróbuję otworzyć, czy mi się uda. Czy nie, muszę wyjść z auta, teraz otwieram i wchodzę. Dobra, dawaj, dawaj, wyjeżdżaj. Tak jest, tak jest, dobra, jedziemy, jedziemy sobie furą elegancko. Takie Lamborghini u nas na wiosce, przecież to normalnie powiedzą, że złodzieje jadą. Ej, SmileSlow, bo rozwalisz, ostrożnie, co ty wyrabiasz? O nie, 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 gdzieś ty wjechał do jakiegoś ogródka. Ej, co jest grane? Przeteleportowaliśmy się. Co ty wyprawiasz tym samochodem? Ej, nie, wysiadam, wysiadam, wysiadam. Coś się zablokowało. O, o, tam jedzie. Ty, ty, coś mi skakał ekran, widzowie, widzieliście to? Jakaś dziwna sytuacja. A, bo on się cały czas tutaj blokuje. Zobaczcie, przejechać nie może przez tą słomę i cały czas mi znika. Raz tu się pojawia, raz tu. Ej, halo, ogarnij się, wyjdź z tego auta! Wyjdź z tego auta, bo go zbugujesz jeszcze, on nie będzie chodził tak, jak powinien. Poczekajcie, to auto jest zablokowane w tym momencie. Musimy rozwalić to drewienko, tak jest, rozwalajmy, rozwalajmy to drewienko. Musimy jak najszybciej odstawić to auto. Gdzie ty masz to auto? Tutaj teraz jest, co jest grane? Dlaczego one tak znika i się pojawia w dziwnych miejscach? Dobra, wejdźmy tu jakoś. Czy ja tu będę w stanie wejść? Chyba nie. Będę musiał sobie bloczek postawić i się podbudować do góry, okej. No nie, to auto się przestawia samo. Ej, nie jeździ tym, wyjdź z tego!
Wyjdź z tego auta, wysiadaj z fury. Ja to muszę rozwalić normalnie i to przeniesiemy, bo ty jeździć nie umiesz, a ja jeździć też teraz nie chcę. Weź rozbij to auto, bo ja coś nie mogę trafić tutaj. Weź to, ro, ro, rozwal mi. O tak, dobra, rozwalił. No i weź je i chodź. Idziemy teraz do ciebie do domu, odstawimy je normalnie, nie będziemy nim jechali. Dawaj, dawaj za mną tutaj, biegnij, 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 biegnij. No i połóż je tutaj normalnie u siebie w garażu. I mi czasem nie jeździ, bo mi rozwalisz do końca tą furę. Dobra, SmileSlow ją przyniósł, teraz ją położy. No i wypadałoby trochę podjechać do przodu. Dobra, ja wsiądę i podjadę kawałek. Hop, no jedź, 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 popchaj mnie. Ej, nie wiem jak to się pali. Dobra, o, przestawiło się, elegancko podjechało. Dobra, drzwi się zamknęły, garaż jest zamknięty, także furka jest bezpieczna, ja też jestem bezpieczny. Idę teraz do domu. E, muszę powiedzieć o Smileslowowi, poczekajcie. E, SmileSlow, tak dla pewności, żeby była ja, jasność, ej, e, przecież my przyjechaliśmy do mnie, do domu. E. Coś się nam pokręciło się. Ja, yeah, dlaczego my tak zrobiliśmy? Ej, my mieliśmy tą furę zanieść do ciebie na chatę. Dobra, bierzemy furę i idziemy. Idziemy, nie będziemy nią jechać. Wzięliśmy ją normalnie, położyliśmy. Powiem wam, że fajne auto, ale ja tym jeździć nie umiem. SmileSlow tym bardziej, on mi to rozbija, także lepiej, żebyśmy to zanieśli. Także idziemy do niego na chatę. Jeszcze my się pomyliliśmy, nie wiem, te strony nam się pozamieniały i poszedłem do swojego domu. A że mój dom jest podobny do Smileslowa, to się pomyliłem. Dobra, to teraz mu zaniesiemy tutaj na chatę normalnie, przodem postawimy. Dobra, a więc tak, słuchaj, ja ci zostawiam tą furę, niech ona stoi, czasem jej nie ruszaj, ona ma tak stać, żeby ci jej nikt nie ukradł, ty ją pilnuj, a ja idę do domu, muszę się rozprawić z pewnym villagerem. Także ja idę na chatę, słuchajcie widzowie, bo ten villager może do mnie przyjść i może się ze mną kłócić, co nie? Żebym mu oddał furę, a ja jej teraz nie będę miał, także na spokojnie wracam do domku, wracam do domku i idę spać, bo się nie wyspałem, spałem zaledwie dziesięć piętnaście minut i mnie ten golem kolorowy obudził. Tu są w ogóle drzwi otwarte, ale to chyba ja zostawiłem otwarte, tak. Dobra, tutaj nikogo nie ma, ja sobie idę do góry, no i idę spać, także dobranoc! O, co to są za dziwne hałasy na dworze, co się tam dzieje? Ale przynajmniej to trochę pospałem, nie wiem, za jakieś pięć godzin minęło. Gdzie mam tu zegarek? Zobaczyłbym, ale niestety nie widzę. Ale coś takiego, słońce już normalnie wschodzi albo zachodzi, nie, to jest zachód słońca, dobra, to jeszcze noc jest. Słuchajcie, a ja idę zobaczyć na dwór, co to były za dziwne hałasy na tym dworze. Halo, dzień dobry, kto tu do mnie pu, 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 puka? Ej, Wither z trzema głowami? Kolorowy, to jest ten pewnie od tego villagera. Nie podchodź, bo cię zniszczę, zobaczysz, rozwalę cię tym mieczykiem. Zobaczcie, rozwalamy, rozwalamy tego Withera, on myśli, że on jest mocniejszy. <laughs> Haha, nie ma takiej opcji. Ja cię rozwalę, a masz, a masz, a masz, padaj ty rzesz, padaj, padaj, padaj.
Ej, on jest strasznie mocny, nie mogę go rozwalić, ma bardzo dużo życia. Zobaczcie, ja go z mieczyka tego kolorowego nawalam, a on nie pada. Dobra, jest bardzo mocny, wiecie co? Plan B, plan B, ucieczka, ucieczka do Smileslowa. Wsiadamy do fury i uciekamy, ten Wither jest za mocny, jeszcze wykorzysta jakieś super moce na mnie i będzie problem. Także biegniemy szybko do mojego braciszka, bierzemy furę i odjeżdżamy stamtąd. Szybciutko, szybciutko, czy ten Wither za mną biegnie? Tak, gdzieś tam idzie, widzę go w oddali. Smileslow, halo, potrzebuję pomocy, dawaj fu- furę, ej. Nie, no pojechał gdzieś! No co on zrobił? Mówiłem mu, że nie ma ruszać fury! Dobra, może ma jakieś bronie, poczekajcie, zobaczmy. Tu jest lawa, lawa raczej mi nie pomoże, woda też nie, jakieś spajki też mi nie pomogą, ale mamy bronię, dobra, mamy bronię, jest wszystko w porządku. Spróbujemy rozwalić go z broni, zobaczymy, czy nam się to uda. Mamy T F G, T F G jest bro- bronią bardzo mocną, także ja idę na tego Withera, zobaczę, czy go rozwalę, a ten mi zabrał furę. A masz, Witherze, a masz, rozwalamy Withera, tak jest, Witherze, padaj! Teraz z tego, a masz, rozwalamy go i T F G, albo, o, dobra, padł, udało się, tak jest, rozwaliłem go, mini, z minigana padł, ha, udało się, ale kto mi przysyła te dziwne kolorowe postacie i dlaczego? Przecież ja nie mam teraz ani fury, ani nic nie zrobiłem, a, a to jest moje całe, także nie wiem, jakiś dziwny villager, muszę go znaleźć, gdzie on jest? Może on gdzieś w ogródku jest, poczekajcie, wiecie co? Weźmiemy go z zaskoczenia, normalnie tutaj mamy minigana, więc sobie go przygotuję, wchodzimy i rozwalamy tego villagera, żeby już nic więcej, nigdy więcej nie zrespił nic na mnie tutaj. Zobaczmy, czy on jest w ogródku. Halo, panie villagerze? Go tutaj nie ma, może jest na dole. Dobra, zajdę i to sprawdzę, czy on jest tutaj. Tak jest! A masz, a masz, panie villagerze! Rozwalamy villagera, tak jest! Padasz, padasz, padasz z T F G go! Załadujemy i trzy, dwa, jeden, BUM! Ale padł, jest, udało się! Ha, pokonałem go, w końcu nie będzie respił na mnie żadnych witherów, ani tych trzygłowych tych, e, znaczy witherów i tych golemów. Dobra, mam nadzieję, że to by było na tyle, że nikt więcej do mnie nie przyjdzie, tylko martwi mnie jedna rzecz, co nie? Bo villagera rozwaliłem, golema dwa razy rozwaliłem, withera też rozwaliłem, ale mojego brata nie rozwaliłem, a on ma moje Lamborghini, które jest bardzo, ale to bardzo bogate i nie wiem, gdzie on tym pojechał, także muszę go odnaleźć. Widzowie, jeżeli chcecie, to możecie mi pomóc, pisząc do niego komentarze pod odcinkiem. Smileslow, oddaj furę Sebkowi. O, żeby mi furę oddał, wtedy sprzedam i, i nie wiem, e, zrobię coś ciekawego na wiosce. Także e, słuchajcie, ten odcineczek się będzie kończył. Zapraszam was jeszcze na mojego Instagramka, jak i na mój drugi kanał na YouTubie, Sebek X się nazywa. Zresztą wszystkie linki macie w opisie, także wbijajcie. A ten odcineczek już się kończy, także, także co, ja się z wami żegnam. Do jutra, na razie, cześć, trzymajcie się, hej!